Tak rozmawiamy, że e, i w U F C, i w K S W, że generalnie ludziom stójka się podoba, tak. Że jest zajebista, fajnie się coś dzieje, ogląda. To wytłumacz mi jedno, jak twoim zdaniem, dlaczego K jeden kickboxing, mój ukochany kickboxing nie może się przebić? Gdzie to jest sama walka w stójce?
No to jest, to jest właśnie zajebiste pytanie, ale wiesz dlaczego chyba? Może dlatego, że nie ma małych rękawic i nie ma... E... Kurde, nie wiem, ale to jest, pewnie jest.
Ale z tymi małymi rękawicami jest, jest, jest pomysł, bo na przykład my teraz jeździmy często do Czech i tam się mega rozwija ten rynek.
No.
Muay Thai w rękawicach od M M A. I ludzie, jest chyba z pięć organizacji, ludzie chcą to oglądać, ale to jest jeszcze bardziej hardkorowe niż M M A, nie?
Tak. Tak, tak. O Jezu, to, a to M M A, bo wiesz, że musi chłopa ubić, kurwa, pięścią, ale i dlatego może się gorzej ogląda trochę, no bo jest garda podwójna, jest uderzenie na, na te, te a już w małych rękawicach podwójnej gardy nie zrobisz.
No.
Tu już musisz się jeszcze wykazać jeszcze bardziej lepszym szybkością, dynamiką, siłą, no bo i sprytem też, no bo moim zdaniem, no wiesz, no walka na małe rękawice jest o wiele bardziej ryzykowna grą niż, niż na duże. I może dlatego. Nie.
A właśnie, a propos hardkorowej gry, co sądzisz o... Bo teraz też dość modne stało się to pierwsze, wprowadziło bare knuckle w Stanach Zjednoczonych, później tutaj się pojawiła w Polsce Gromda, walki bokserskie na gołe pięści. Jakie jest twoje zdanie?
Ja ci powiem, że raz się wypowiedziałem na ten temat, bo Remek miał walkę. Ja ogólnie nie mam nic przeciwko, mi się nawet zajebiście to ogląda. Ja jeszcze raz wypowiedziałem na temat właśnie walk na gołą pięści, że był mocno zmasakrowany Remek. Remigiusz, tak? E, walczył.
Teraz ten chłopak taki młody ten, no.
Tak. E, I że ja osobiście nie zawalczyłbym, dlatego że ja już i tak mam porozpierdolone te, te, te. Ale wiesz, no ogląda się to zajebiście, nie? Bo no bo chcę zobaczyć, jak, jak, jak wychodzą goście i sobie chcą łeb urwać i tak dalej. Z tym, że ja się wypowiedziałem na ten temat, że ja bym nie zawalczył, no bo mi było też szkoda, wiesz. Inaczej, inaczej może by było wtedy, kiedy ja bym nie był w pozycji takiej, jakiej teraz jestem i, i szukałbym szansy w swojej, w takiej gromdzie, wyjście pokazać, a jeszcze byłoby bardziej spektakularne, że gość, który wygląda dobrze, to idzie i sobie, idzie na gołą pięść się napierdalać i ryzykuje e, swoją twarz i tak dalej, swoje zdrowie.
Szkoda zdrowia.
I wtedy może też bym szukał poniekąd tej, tej, wiesz, okazji, żeby się wybić. No bo nie oszukujmy się, każdy chce się wybić, każdy po coś to robi. E, To nie jest tylko taka przyjemność, można, że się pobić, no bo na pewno masz swoje cele i też sobie coś tam chcesz udowadniać i chcesz, żeby ludzie ci podziwiali. Bo jak pracujesz, to ciężko pracujesz, no to chcesz, żeby te, ta ciężka praca była doceniona przez ludzi. No i e, raz się na ten temat wypowiedziałem, zjechali mnie tam ludzie z, z tych, e, z tych grom, z tego wszystkiego. I tak powiedziałem, nie odpuszczam, w ogóle nie będę się na ten temat wypowiadał, bo mi to niepotrzebne jest. No, ja szanuję ich i, i szanuję każdego człowieka.
No to twarde chłopaki, nie?
Twarde chłopaki wychodzą, się napierdalają. Też się na ulicy nieraz napierdalałem. Też mam, mówię, kostki powybijane. Od tego w ogóle się zaczęło, bo całe życie się napierdalałem na ulicy. I ja teraz nie muszę nikomu nic udowadniać, bo wiesz, gdzieś tam pokazuję swój poziom sportowy, tą ciężką pracę i nie muszę tego robić, ale... Ale najechali chłopaki na mnie i powiedziałem, że nie chcę się na ten temat wypowiadać. Fajnie się to ogląda, sam sobie to włączam i sam sobie to oglądam i bardzo polecam, jak, jak, jak ludzie lubią krwawy sport. Ale ja, ja osobiście bym jakby nie wziął udziału, no. Ja bym nie wziął udziału, bo byłoby szkoda. Ty byś chciał zobaczyć na gołe pięści?
Znaczy wiesz co, kwestia, kwestia, kwestia pieniędzy, tak.
Pieniędzy. <laughs> Słuchaj, jakby mi też zapłacili.
Daliby, wiesz, dobrą stawkę, to chętnie mi się pobił, wiesz.
Dobrze.
Tak jak mówiłem, biłem się za darmo.
A...
Ej, za darmo za garażami, no to czemu nie się za...
Chociaż kurwa... No tak, no nie, to się biłeś za darmo, ale chociaż teraz, wydaje mi się, no teraz jak już mam te walki, mi płacą dobrze w miarę, to, to już nawet jakby mi podwójnie zapłacili, to bym się, e, ba, no, ciężko, żebym się zgodził.
Szkoda, znaczy, o ręce chodzi najbardziej, nie o...
Szkoda. Patrz, ja mam stary tak, e, tu pęknięte kostki, tu mam jedną kostkę, kostkę wy, wyciągniętą, mam, e, mam przeszczep e, ścięgien, więc wiesz, ja w małej rękawicy jak uderzam, to mnie często boli, wiesz, a wyobraź sobie, że teraz napierdalasz jeszcze, no, no nie, ale bardzo mocno kibicuję tym e, ludziom, fajnie, fajnie to się ogląda.
Zacząłeś ten temat, zacząłeś ten temat, mówisz, że lubisz, lubisz dbać o, o siebie, masz, no, dbasz o siebie, masz jakieś zabiegi, nie zabiegi i tak dalej.
No tak, tak, no, tak.
Więc dlaczego, kurwa, sporty walki?
No, <laughs> no ba.
Wytłumacz mi to, bo dla mnie to jest nielogiczne, nie?
No tak, no bo zobacz, to ja się z tym liczę, że ktoś mi może nos złamać. Ja biorę tu też nos złamałem, że mi zęby może wybić. Piotrek mi wybił zęby. Ja mordo, mam, te, nie, mam też ubytki, tylko ja się o to dbam właśnie. Jak mi się coś stanie, idę i naprawiam. Jakby e, miałem akurat przegrody tylko robione, bo nie miałem przestanowionego na szczęście nosa. Ale ucho miałem, już też mi się robi kalafior. Wyciągnąłem to i mam nadzieję, że nie będzie się robił, bo mam te nauszniki, ale... Ale stary, ja tu wszedłem, nie? Nie, trenowałem półtora miesiąca. Chłopie, zobaczyłem te worki, mówię, kurwa, i jak ty mi zaproponowałeś ten trening, to już się wkurwiłem, że nie mogę to z tobą porobić.
Będzie okazja, będzie okazja.
Będzie okazja. I po prostu to jest to, że ja chyba mam po prostu w krwi sport i, i lubię to robić. I, i, i ja się wcale nie lubię napierdalać. Na ulicy nie lubię tego wszystkiego. Nie lubię. Nie lubię wcale iść i to jest nie dla mnie, stary, bo to kosztuje cię stresu w chuj. Ja nie lubię takich sytuacji. Kiedyś jak byłem młodszy, mniej, mniej ten głowa pracowała, mniej kalkulowałeś pewne rzeczy, to może było super, fajnie, nie? Ale ja teraz tego wcale nie lubię. Czy jesteś starszy, no nie, wolę się porozmawiać o tym niż, e, niż wiesz, niż się bić. Mm, ale sala to jest coś innego. Sala to jest zabawa. No bo wiesz, że e, nie przychodzi ci kości, nie chce ci kurwa z gołej pięści przypierdolić i, i, i masz, wiesz, i...
I o tą chyba rywalizację też chodzi, nie?
To chodzi o rywalizację, no dokładnie, nie?
A powiedz mi jeszcze, bo gadaliśmy o tym, dlaczego skończyła się twoja kariera piłkarska? Jak to się, jak to się skończyło?
Przez ćpanie, chlanie i bawienie się na imprezach.
A.
Moja opinia szła Za tym szła e, też słaba forma, no bo nie idzie w parze, stary. No i, i się skończyło, no. Byłem osobą, która, e, z którą wiązano e, jakieś duże nadzieje i, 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 i z wiekiem po prostu te nadzieje zaczęły opadać, opadać. No przez to właśnie jak się prowadziłem poniekąd, nie?
I powiedz mi co, nie żałujesz teraz? Może byś biegał teraz z Lewandowskim, wiesz o co chodzi, nie?
Wiesz co? No, powiem ci tak, mam przyjaciół. Mój przyjaciel serdeczny Igor Sapała, pozdrawiam go serdecznie. Grał z nami później nawet w niższej lidze, stary. I też byliśmy, mieliśmy moment, że Paweł, kurwa, co my będziemy robić, stary, w życiu? Że chciałem grać w piłkę, zarabiać, kurwa, fajne pieniądze i się bawić tym życiem, nie? Kurwa, nie gram teraz w piłkę, jak jest czwartej, trzeciej lidze się będziemy kopać. Kurwa, dramat, stary. To ja zaraz pójdę do Decathlonu z całym szacunkiem, do pracy gdzieś na ten, no nie wiedziałem wtedy, co będę robił. No nikt nie miałem rodziców tak, żeby ktoś mi dał i tak dalej. Musiałem sobie... I, i wiesz, i teraz mój kolega, który też miał taką sytuację, nawet nie grał w czwartej lidze. Był kapitanem e, Rakowa Częstochowa, grał w Ekstraklasie w Rakowie Częstochowa, e, aktualnie też miał trochę e, kontuzji i tak dalej. I to pokazuje, że stary, no, może nie, nie to, że ja jeszcze mogę zostać piłkarzem, ale to pokazuje to, że nie spełniłem się tu, to spełniam się tu gdzie indziej, nie? Wiadomo, że jest takie coś, że widzisz, ja widzę, że on gra, tak? I mówię, kurwa, była szansa. W takim razie można wszystko zrobić. Ale ja teraz pokazuję inną stronę, że mając dwadzieścia sześć, pięć lat możesz zacząć M M A i możesz, i możesz być nawet dobry w tym i możesz osiągać sukcesy, więc yy, ja to jakby przekułam w tą stronę, że też mam projekt pewien, który będę tworzył, że przekuć to w to, że nieważne, czy ty wiesz, co teraz robić, czy, czy ty teraz, mając, nie wiem, dwadzieścia lat, nie wiesz, co ze sobą zrobić, bo tak naprawdę mając trzydzieści lat możesz wpaść na zajebisty pomysł i robić coś, co, co pokochasz i, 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 i zacznie, i wiesz, i, będziesz, i będziesz dobry w tym. Więc, więc nigdy, nie mogę żałować tego, że tego nie robię.
Oczywiście, nigdy nie jest za późno.
No bo też nie wiem, jakby się potoczyła ta piłka. A gdybym bym nie grał i bym był w jakimś gorszym miejscu, to wtedy bym, co, nie wiedziałbym, że to mogłem walczyć i być jednym z najbardziej znanych freak fighterów i najlepszym freak fighterem.
<laughs> Nie, mega, mega, naprawdę zajebiście się ciebie słucha.
<laughs>
Może zostać twarzą Freak Fightu, bo teraz wśród tych, wiesz, ortodoksyjnych fighterów, mówię, jest troszkę chyba mm, pojęcie o tym Freak Fight trochę takie, wiesz, skrzywione.
No, no. Tak.
A właśnie, może przez to, ja jestem, jestem mega, mega wrogiem tego, jakichś kurwa przepychanek kurwa na ważeniu, jakiegoś trash talku, bo ty chyba, nie, jak u ciebie to...
Tak. Ale... Nie. Słuchaj, ja, ja staram się tego nie robić. Ja to jestem osobą, która kurwa jak coś komuś mi powie, to ja go pocisnę też, no bo też nie zostanę i nie będzie mi ktoś pluł w twarz, powiem, że będzie, że deszcz pada. E, ale staram się, wiesz, kontrolować swoje emocje i Chyba mam poczucie wstydu jeszcze, wiesz, jakieś takie granice, których nie chciałbym w życiu przekroczyć, nie? Mimo to, że często moja postać była bardzo e, naświetlana w takim negatywnym świetle i pokazywana e, no, ze złej strony i też miała, miała prawo być tak pokazywana, bo mówię, nie na wszystko miałem wpływ w sensie wtedy, w tamtym czasie, bo, bo nie kontrolowałem pewnych rzeczy, bo byłem e, jeszcze po prostu głupi i, i po prostu to przychodzi chyba z wiekiem, więc każdy wiek moim zdaniem ma, e, ma swoje prawa i te osoby, które przychodzą do free fightów jeszcze są młodsze, to one myślą, że to jest fajne jeszcze na tamten moment. One muszą zrozumieć, że to jednak nie jest takie super, zrobić raz, drugi, trzeci błąd i dopiero na tych błędach się nauczyć. Ja, e, ja jeszcze trzy lata temu też byłem zupełnie innym człowiekiem. Też byłem bardziej wyszczekany, też pierdoliłem głupoty, też potrafiłem źle powiedzieć. E, i, I dlatego wiem, że to po prostu człowiek dorasta. No i wiesz, i ty jak już też dojrzały facet, e, sportowiec z szacunkiem do drugiego sportowca, wiesz, że to chujowo wygląda. Ale te osoby są jeszcze nieświadome. One jeszcze nie są, to są osoby, które nie mają styczności ze sportem, one się nie nauczyły szacunku do drugiego człowieka. One przede wszystkim większość to siedziała przed komputerem i nigdy w ryj nie dostała.
I, hej, i, i hejtowała.
Dokładnie. I hejtowała. I oni sobie nie zdają sprawy, że wychodzisz do realnego życia i może tak powiedzieć, to może wyrwać ulepa i się skończyć. Wiesz co chodzi?
No ale z drugiej strony patrz, to, to, to rynek jakby, to rynek napędza, bo na to jest popyt, nie?
Napędza.
Na to jest popyt ludzie. Dlaczego, dlaczego Conor McGregor zmienił U F C, w sensie, że zawodnicy więcej zarabiają?
Jest chore. No.
Bo zaczął, wiesz, grać w tą grę, nie?
Tak.
Więc później tacy zawodnicy widzą, za, zawodnicy widzą, że, no, że może tędy droga, więc może...
Tak, tak. I teraz... No. I zobacz, jaki chory jest świat, coś ci pokażę. Jak robisz dymy, robisz afery, robisz kurwa z siebie takiego downa, to może ze sobą, ale jakiegoś się pierdolniętego, to cię jadą, ale chcą cię oglądać. Ale jak już później się uspokajasz, to mówią, ale kurwa nudy, nie chcesz tego oglądać. I, i kurwa tak źle i tak niedobrze, nie?
Mi się wydaje, no...
I, I wiesz, niby ludzie chcą tych dymów, no bo jednak stary, nie masz takiego czegoś. Ja na przykład wczoraj oglądam sobie konferencję Fejmu i tylko czekam, jak kurwa ten stary Murański coś wypali i coś posłucham, jakąś kurwa głupotę, bo to się odmurza człowiek. Ja sobie odpalam i lubię sobie posłuchać tych patologii czasem, chociaż już mam większą tendencję, żeby e, nie tracić czasu na takie coś, tylko robić rzeczy, które e, mają dobry wpływ na mnie i mnie, e, mnie czegoś uczą i, i, i no, wspinają na jakieś wyżyny, no bo budują, no bo generalnie staram się e, teraz bardziej przykładać, e, e, przykładać uwagę do, e, do swojego rozwoju osobistego i, i na tym się teraz chcę skupić.
Budują, budują, tak jest.
Też mam bardzo fajny plan związany e, z edukowaniem młodzieży, która no ja jestem idealnym przykładem stanę na to, nie? Jakby, no chyba nie będzie lepszego w, w świecie młodzieży, osoby, która mo, na moim przykładzie, e, e, osoby, która pokaże na swoim przykładzie, jak można w wielu rzeczach być chujową, e, upierdolonym w błocie po, po szyję i z tego wyjść, wiesz. I, i też będę na pewno chciał, e, mam już projekt, który jest w trakcie i na pewno mam nadzieję, że, e, że będzie dobrze odebrany i będę mógł wpłynąć Nie na wszystkich, ale z jakiegoś tam otoczenia na dwie, trzy, cztery osoby, które zmienią swoje życie. E, I, i no czym szybciej, tym lepiej. Stary, ja gdybym miał ten rozum, który dzisiaj mam, to ja trzy lata temu już bym był dzisiaj, kurwa, w zupełnie innym miejscu. Ja bardzo dużo straciłem, też moja depresja, to wszystko to spowodowane było tym, że po prostu chujowo żyłem. Chujowo, chujowe decyzje po, po, podejmowałem, złe. No i to było jakby całą kwintesencją i konsekwencją, e, to była właśnie ta, ta, ta depresja i stracony mój czas. Chociaż uważam, że nie jest on do końca stracony, bo bardzo dużo przez ten czas, w którym miałem depresję, prawie ponad półtora roku, bardzo dużo przemyślałem i bardzo dużo jakby zmieniłem. Dlatego teraz jestem mm, o, tą, o ten czas już mądrzejszy i, i zajebiście. I
Właśnie powiedzieć o, o depresji, bo generalnie depresja to jest mega, mega, mega ciężki, ciężki temat, yy, szczególnie wśród facetów.
no.
Ja gdzieś tam czytałem statystyki, jeśli chodzi o depresję, o, o samobójstwo, to jednak faceci wiodą prym, bo facet musi, wiesz, cały czas być kurwa twardy i tak dalej, i tak dalej.
Mało się mówi też. Faceci też, no. Tak. Tak, pokazywać, że jeszcze, a ja, ja, ja teraz jestem tego przykładem, stary, że nie zawsze musi być, stary. Ja pokazałem płacz. Ludzie, e, lu, wiesz, normalny człowiek emocjonalny, e, odczuwający to, co powinien odczuwać, zrozumie to, bo każdy ma prawo, ty masz prawo mieć do słabości, e, ona ma prawo do słabości, e, oni mają prawo do słabości, każdy ma, może płakać, stary, każdy może pokazać e, jakąś tam słabość, bo właśnie trzymanie i kiszenie tego w środku, to tylko działa często na twoją e, niekorzyść, bo ty gnijesz tam w środku, nie, nie, nie pokazujesz tego, nie, nie wydalasz tych złych emocji, tego wszystkiego. I ja nawet, stary, nie miałem problemu, żeby przed kamerką pokazać swoje emocje, bo robiłem złe, złe rzeczy i potrafiłem się do nich przyznać, bo to, potrafiłem, no to było złe rzeczy, to były, kurwa, jakby wyszły już, no to do czego miałem się nie przyznać, no stanąłem i, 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 i z czoła temu sprostałem, temu, temu e, co wyszło i, i to też poniekąd było moje takie oczyszczenie, taki katarzis, stary, że wszystko, co moje brudy wypłynęły, ja mogłem zacząć nowe życie, bo jak żyjesz ze świadomością, że masz coś za plecami, że coś zrobiłeś źle, że to jest chujowe mega życie, bo, bo nie możesz do końca być taki oczyszczony, tak jak ja teraz, że, że wiesz, że no ja sobie patrzę w lustro i mówię, kurwa, zajebisty, jesteś zajebistym gościem, robisz, masz swoje zasady, których nie łamiesz, a ja kiedy ćpałem, chlałem, mega łamę, złamałem zasady, robiłem rzeczy, które brzydzę się do dzisiaj, o których nawet nie chciałbym powiedzieć, bo, bo po prostu to były rzeczy, które to nie byłem ja. Nawet w U F C widziałeś na pewno tego gościa, który jego kolega zmarł, co też powiedział, że tak, samobójstwo.
Tak, samobójstwo.
Zobacz, ja też byłem bliski pewnych rzeczy, bo miałem myśli samobójcze, też próbowałem takich nieudolnych rzeczy, które, no Boże, dzisiaj bym mega żałował, gdybym zrobił sobie jakąś krzywdę. E, na szczęście Bóg miał nade mną, e, czuwał i, i, i dzisiaj dał mi drugie życie i stary, ja, ja Ja rozumiem tych ludzi, którzy mają depresję. To jest tak przejebana rzecz, że to sobie nie, człowiek nie wyobraża. Zdrowy człowiek powie, co to kurwa jest depresja? To jest normalna stara choroba. To jest, to jest okropny ból, e, który czasem potrafi do mnie na chwilę jakby zawitać, zapukać, tylko jak już go, wiesz, potrafi już, e, wiesz, bo to jest, to potrafi zwracać gówno takie, nie? E, wiesz, że potrafisz sądzić, że ci już zaraz małe rzeczy nie będą cieszyć, nie? Że e, to są różne, różne są depresje, z różnego powodu one występują, ale, ale ja muszę być jakby na to teraz czujny, uważny i, i ja jestem osobą, która nie ukrywa emocji, wiesz, ja jestem, staram się być autentyczny i prawdziwy w tym wszystkim, bo no bo ja nie uzna, jakby ja nawet swoich bliskich mam wszystkich takich, no ja nie, jakby nie dobieram towarzystwa e, e, tak wiesz, e, byle jak, jakby staram się otaczać ludźmi, którzy mają to samo w głowie i to, to samo czują e, i, i są szczerzy w uczuciach, więc jakby dlatego też sobie cenię szczerość i, i, i taką naturalność.
Kurde, stary, dziękuję ci bardzo.
Dzięki bardzo.
Mega wartościowa rozmowa.
Dzięki, Krzysie.
Moim gościem dzisiaj był Paweł Tyburski. Coś na koniec?
Wbijajcie do mistrza na kanał i zrobimy zajebisty trening, obiecuję, jak tylko wyleczą się moje sutki. Kolega na pewno mi tutaj jakieś wskazówki da, bo jest zawodnikiem z krwi i kości i co? I do zobaczyska.
Subskrybujcie, lajkujcie, a jak nie to wam...
I komentujcie. <laughs>
<laughs> A jak nie to tam przyjdziemy i wam pomożemy.
No, tak.
Dobra, dziękuję ci bardzo, mega, mega.
<laughs> Dzięki, Krzysie.